Nico Williams wykorzystał FC Barcelonę i Athletic Bilbao. Dyrektor Dumy Katalonii nie ma wątpliwości. Jakub Kiwior i Jan Bednarek znów bezbłędnie. FC Porto niepokonane. Krzysztof Piątek z kolejnym golem. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Czesław Michniewicz może powrócić do pracy, chętny już jest. Iga Świątek zaczepia Lewandowskiego i rzuca mu wyzwanie. FC Barcelona chce zablokować Lamine Yamala. Valencia pozywa Netflixa za film o Viniciusie. Xavi przymierzany do prowadzenia saudyjskiego giganta, a napastnik BVB miałby zastąpić Lewandowskiego w Barsie. To osoby, które ostatnio do nas dołączyły, witam Was serdecznie. A sponsorem naszego kanału jest Betters, czyli legalny bookmacher w naszym kraju. Jeżeli przy zakładaniu konta użyjecie kodu LANDRI, dostaniecie darmowy zakład o wartości 10 zł i to bez konieczności wpłacania jakiegokolwiek depozytu, czyli możecie z niego korzystać od razu. A oprócz tego Betters podwoi Wasz pierwszy depozyt aż do 320 zł. Link oczywiście macie na dole, a oferta jest kierowana tylko do pełnoletnich widzów. FC Porto znów wygrało ligowe spotkanie. Wczoraj na wyjeździe poradzili sobie aż 4-0. Jan Bednarek i Jakub Kiwior rozegrali całe spotkanie od samego początku do końca. Janek już w 11 minucie rywalizacji zaliczył asystę, no dokładnie to taką drugiego stopnia. Jednak gdyby nie te jego dalekie podanie, to tego gola na pewno by nie było. W tym ligowym sezonie FC Porto jeszcze nie przegrało. Po 7 ligowych spotkaniach mają komplet 21 punktów, zdobyli 19 goli i stracili tylko jedną bramkę i to w meczu ze Sportingiem Lizbona. W Premier League punktami podzielił się Everton z West Hamem United. Padł remis po 1, ale niestety nie mieliśmy okazji zobaczyć Łukasza Fabiańskiego. Polak w ogóle nie był uwzględniony w składzie meczowym. Katarskie Al-Duhail zremisowało spotkanie, a jedną z bramek zdobył Krzysztof Piątek. Polak w meczu tamtejszej Ligi Mistrzów wyrównał wynik rywalizacji na 2-2 w minucie 48 po uderzeniu głową. Kolejnych bramek już nie było, a klub Polaka po rozegraniu dwóch spotkań zajmuje 9. pozycję z dorobkiem jednego punktu. Pio od czasu przeprowadzki do Kataru zdobył już 7 bramek, w tym jednego hat-tricka. Czesław Michniewicz niebawem może powrócić do pracy. Co prawda nawet nie do polskiego czy europejskiego klubu, ale do wielkiego egipskiego giganta. Portal gol.pl podał, że Al Ahli z Kairu jest poważnie zainteresowany jego zatrudnieniem. Polak nie jest jednak jedynym kandydatem, są także inni, ale obecnie klub jest prowadzony przez trenera tymczasowego, więc władzom klubu na pewno się śpieszy, aby znaleźć kogoś pewniejszego na dłuższy czas. Czesław Michniewicz w swoim CV może pochwalić się prowadzeniem nie tylko reprezentacji Polski czy Legii Warszawa, ale też w ostatnim czasie takich klubów jak Abha Club czy Asfar Rabat. Obie te drużyny prowadził odpowiednio w 9 i 13 spotkaniach.
Jakiś czas temu mieliśmy wielką sagę transferową Nico Williamsa i FC Barcelony. Co prawda ona swój początek miała zaraz po Euro 2024. Wtedy do transferu nie doszło, ale pomysł zakupu piłkarza z Bilbao był również obecny i w tym niedawnym zakończonym okienku transferowym. Ostatecznie Nico oczywiście do Barcelony nie trafił, podpisał wieloletnią umowę z Athletikiem Bilbao aż do 2035 roku, no a w mediach oczywiście pojawiła się narracja, że FC Barcelona dała się oszukać. Dyrektor sportowy tego klubu, czyli Deco, zdradził, że no tak naprawdę Nico nie oszukał FC Barcelony, ale Athletic Bilbao. Nigdy nie zabiegaliśmy o Nico Williamsa, to jego agent wielokrotnie się do nas zgłaszał, a nie my do niego. Athletic Bilbao powinien zapytać jego agenta. Nie był nawet dokładnie takim kandydatem, jakiego szukaliśmy. Z tych słów wynika, że Nico wykorzystał FC Barcelonę, która posłużyła za wywieranie presji na obecnym pracodawcy, a ci zostali przez piłkarza i jego agenta poniekąd wykiwani, no bo sądzili, że FC Barcelona chce go sprowadzić, więc walczyli o niego jeszcze bardziej i zaoferowali mu jeszcze lepszą umowę. To oczywiście wynika ze słów Deco, ale jaka tutaj jest prawda, tego prawdopodobnie i tak nigdy się nie dowiemy. Myślę, że ani piłkarz, ani jego agent, ani sam klub nigdy nie będą chcieli wracać do tego tematu, skoro umowa i tak została już podpisana. Robert Lewandowski opublikował na Instagramie współpracę z Gemini od Google'a, gdzie prezentuje możliwości nowego modelu Nano Banana. Jedno ze zdjęć przedstawia Roberta jako tenisistę, na co zareagowała Iga Świątek i zaproponowała mu wspólny pojedynek. Kiedy będziesz chciał sprawdzić się na korcie, daj mi znać. No myślę, że taki sportowiec jak Robert nie odrzuci takiego wyzwania, no i w wolnym czasie, na przykład po zakończeniu sezonu, zobaczymy taki pojedynek pomiędzy nim a Igą Świątek. Myślę, że takie wydarzenie jest czymś bardzo oczekiwanym. Z powodu opadów deszczu nie odbyło się ostatnie spotkanie siódmej kolejki La Ligi. Wczoraj w Walencji zaplanowany był mecz z tegorocznym beniaminkiem, czyli Realem Oviedo, ale rywalizację przełożono na dzisiaj. Goście dowiedzieli się jednak o tym fakcie dopiero po tym, jak przybyli do Walencji, ale po nagraniach widać, że prognozy się sprawdziły. W poniedziałek odwołano także zajęcia w szkołach, ale także inne imprezy, które odbywały się tego dnia. Lamine Yamal podczas wrześniowego zgrupowania reprezentacyjnego nabawił się kontuzji. Z tego powodu opuścił 3 ligowe spotkania i jeden mecz z Newcastle United już w Champions League. Wrócił co prawda na ostatni ligowy mecz z Realem Sociedad i chwilę po pojawieniu się na murawie asystował przy trafieniu Roberta Lewandowskiego. Teraz w niedzielę FC Barcelonę czeka kolejne ligowe spotkanie z Sevillą, no a potem październikowa przerwa reprezentacyjna, na którą Lamine Yamal ma nie pojechać. Hiszpański portal ARA podał, że klub zrobi wszystko, aby Lamine Yamal pozostał w Katalonii i tutaj odpoczął, nie ryzykując odnowieniem kontuzji. Yamal ponoć dalej ma odczuwać lekki dyskomfort związany z niedawną kontuzją i to ma być ten najpoważniejszy argument blokujący wyjazd Hiszpana na kadrę.
Swoją drogą reprezentacja Hiszpanii zagra z Gruzją i Bułgarią, więc myślę, że spokojnie bez Yamala i tak sobie poradzą. 21 maja 2023 roku podczas meczu Walencji z Realem Madryt doszło do jednego incydentu, o którym było bardzo głośno. Chodzi o to, że Vinicius był obrażany przez kibiców gospodarzy, co stało się nie tylko medialnym, ale i sądowym procesem. Władze klubu namierzyły tych kibiców i ukarały ich, a to zrobił także sąd. Nic więcej ani klub, ani sąd w tej sytuacji ponoć nie mógł już zrobić. W dokumencie o życiu Viniciusa pod tytułem Baila Vini oczywiście ten fragment się pojawia. Opisuje to, co działo się na stadionie, ale jednocześnie uderza w rywala, czyli Valencję, przedstawiając klub w bardzo negatywnym świetle. Oni jednak tego tak nie pozostawili. Okazało się, że pozwali Netflixa, ale i brazylijskiego producenta tego filmu. Domagają się przeprosin, usunięcia wrażliwych fragmentów oraz zadośćuczynienia w wymiarze finansowym. Być może już niebawem do pracy powróci Xavi. Pomimo tego, że nie pracuje od ponad roku, gdy rozstał się z FC Barceloną, to teraz może trafić do saudyjskiego giganta. Chodzi dokładnie o Al-Ittihad, które ostatnio pożegnało się z Loro Blankiem. Faktycznie przegrali wszystkie spotkania towarzyskie przed sezonem, potem jeden mecz Champions League, jedno ligowe starcie, no i do tego mecz o Superpuchar. Zwolnienie zapadło jednak dopiero teraz, chwilę po ligowej porażce z Al Nassr. I czy było ono zasłużone? No w mojej opinii absolutnie nie. Na 4 rozegrane mecze była to dopiero pierwsza ligowa porażka i po takim meczu na pewno nikt by trenera nie zwolnił, ale wynika z tego, że oczekiwania w klubie są gigantyczne i zarząd uznał, że potrzeba zmiany. Czy Karim Adeyemi z BVB będzie kolejnym rywalem Roberta Lewandowskiego w napadzie FC Barcelony? To zdaniem hiszpańskich mediów nie jest wykluczone, ale nie wiadomo, kiedy miałoby się wydarzyć i w ogóle w jakiej formie. W całą transakcję miałby być nawet włączony Ferran Torres, aby ograniczyć koszty tego transferu. To mi się oczywiście tutaj nie zgadza, bo Ferran wyrasta na napastnika zapewniającego liczby, a koszt Karima mógłby wynieść nawet około 80 milionów euro. I tutaj pytanie, czy on w ogóle jest tyle wart? Po pierwsze, to ma umowę do 2027 roku. W lidze ostatnio faktycznie zdobył po jednym golu w 3 ligowych meczach z rzędu, ale czy to jest warte aż takich pieniędzy? Media nie wykluczają także możliwości, że to właśnie on zastąpi Lewandowskiego latem przyszłego roku, zaraz po tym jak wygaśnie umowa pomiędzy polskim napastnikiem a Dumą Katalonii. A wy co uważacie na temat tego możliwego transferu? Dajcie znać na dole w komentarzu. A co nas dzisiaj czeka? Oczywiście oprócz tego meczu La Ligi pomiędzy Valencją a Realem Oviedo, o którym już dzisiaj mówiliśmy, czekają nas kolejne spotkania w ramach Champions League. Ciekawie zapowiada się rywalizacja Realu Madryt, który jest wściekły po porażce z Atletico Madryt. Dojdzie także do wielkiego powrotu Jose Mourinho na Stamford Bridge, bowiem Chelsea podejmie Benfikę. W meczu Interu ze Slavią Praga być może na murawie zobaczymy Piotra Zielińskiego, a Liverpool musiał udać się aż do Turcji, aby tam zmierzyć się z Galatasaray. Tutaj macie całą listę meczów, jakie dzisiaj się odbędą.
Zachęcam oczywiście do ocenienia, do podbicia tego filmu, no i oczywiście do tego, abyście dołączyli do nas, klikając dzwoneczek. Cześć!